Siemanko, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj pojawia się auto, które większości z Was jest doskonale znane, a przynajmniej znane z ulic. Ja wielokrotnie podkreślałem w swoich filmach, że bardzo mi zależy, żeby treści, które się tutaj pojawiają, były treściami, które Wy chcecie oglądać. Nie zawsze takimi, jak ja sobie wyobrażam, że chcecie je oglądać, a Wy pytaliście w wielu komentarzach i wiadomościach na Instagramie czy na Facebooku, do których bardzo serdecznie Was zapraszam, co to za auto gdzieś tam pojawia się na story, pojawia się w różnych jakichś urywkach gdzieś tam w moim życiu. No to jest właśnie ten samochód, który gości w naszym garażu już ładnych kilka lat i od dobrych 80 tysięcy kilometrów. Więc dzisiaj nie będzie typowego testu, nie będziemy tego samochodu rozkładać na czynniki pierwsze, bo wydaje mi się, że w internecie na temat Panamery 970, czyli tej generacji, można znaleźć już naprawdę wszystko. Dzisiaj opowiem Wam, jak to jest żyć z takim samochodem, jak to się spisuje na co dzień, jakie są plusy i minusy i czy wciąż zwyczajnie warto zastanawiać się nad tym samochodem, bo jednak trochę lat już upłynęło. Zostańcie z nami, będzie ciekawy materiał, ale najpierw intro. Panamera tej generacji została pokazana światu w 2009 roku, a na ulicach pojawiła się w 2010 roku. Nie ukrywam, że w momencie, kiedy zobaczyłem w ogóle pierwsze zdjęcia tego samochodu i kiedy zobaczyłem go po raz pierwszy na ulicy, miałem, delikatnie mówiąc, bardzo mieszane uczucia. Nie byłem jego fanem i kompletnie gdzieś tam kłóciło się to z moją filozofią i wyobrażeniem co do marki Porsche, ale trzeba przyznać, że z biegiem czasu tak bywa z wieloma autami, z wieloma motocyklami. Zwyczajnie to auto mi się trochę opatrzyło, oswoiłem się z nim, przywykłem do niego, a później z czasem wręcz zaczęło mi się podobać. Auto, które tutaj widzicie, pochodzi z końcówki 2012 roku. W roku 2013 przeszło delikatny facelifting i rozpoznacie te egzemplarze po nieco innych lampach, po troszkę innych zderzakach, ale zasadniczo to dalej pozostało to auto. W 2016 roku świat zobaczył następcę, czyli Panamerę drugiej generacji, która produkowana jest do dzisiaj. Panamera miała konkurować w zupełnie nowym segmencie rynku, a mianowicie czterodrzwiowych, dużych, wygodnych samochodów, jednocześnie ze sportową linią, ze sportowym zacięciem, z dużymi i mocnymi motorami. Czyli m.in. miała być konkurencją dla Mercedesa CLS, dla Maserati Quattroporte, a w późniejszym czasie dla Audi A7 i BMW 6 Gran Coupe. Nie wiem, czy się ze mną zgodzicie. No ja mogę być trochę nieobiektywny z oczywistych względów, ale uważam, że to auto mimo upływu lat wciąż wygląda dobrze. Wciąż ma bardzo atrakcyjną linię, wciąż jest naprawdę ciekawe i poruszając się nim na co dzień mam wrażenie, że rzeczywiście tak jest i wzbudza gdzieś tam zainteresowanie przechodniów, wzbudza respekt.
Cały czas jest to zwyczajnie atrakcyjne auto. Wygląd to oczywiście nie wszystko. Ważne jest, jak auto jeździ. No a żeby miało czym jechać, potrzebny jest odpowiedni motor. No i tutaj mamy wersję GTS, więc motor jest naprawdę konkretny. Pod maską V8, wolno ssące o pojemności 4,8 litra, więc no dzisiaj już gatunek praktycznie na wymarciu. Generuje 430 koni i 520 Nm momentu obrotowego. Motor spięty oczywiście z legendarną skrzynią PDK, automat dwusprzęgłowy o 7 przełożeniach. Warto o tym wspomnieć, dlatego że skrzynia mimo upływu lat dalej dzisiaj może uchodzić za wzór. Wiele samochodów, takich jak choćby BMW M4, M3, M5, dostaje skrzynie niestety już te tradycyjne z powrotem, czyli dwusprzęgłówki znikają, a umówmy się, to naprawdę jest inna liga i ta skrzynia robi fenomenalną robotę. Oczywiście auto ma napęd na 4 koła, więc jak to się przekłada na cyferki? No cóż, mamy niewiele ponad 4 sekundy do setki w, umówmy się, naprawdę ciężkim samochodzie, który waży w okolicach 2 ton. No i prędkość maksymalna prawie 300 na godzinę, więc całkiem poważne wyniki, a jak przypominam, mówimy o aucie, które premierę miało 14 lat temu. Mówiąc o tym, czym napędzane jest auto, podkreślałem, jak fantastyczny silnik siedzi tutaj pod maską. Ale słuchajcie, 4,8 litra, wolno ssące V8 to już brzmi dobrze, a ja Was zapewniam, że to brzmi jeszcze lepiej w momencie, kiedy go się odpali. Zrobimy soundcheck, posłuchacie sami i zobaczycie, dlaczego się tym tak ekscytuję. Skoro mamy mocarny, ponad 400-konny motor, no to wypadałoby mieć również podwozie, które za nim nadąża. No ale w wypadku Porsche możecie być o to spokojni. Mamy naprawdę konkretne hamulce. Sami widzicie, monstrualny zacisk, duże tarcze. Robi to oczywiście robotę. Zestaw jest większy i mocniejszy niż w wersjach standardowej, czy w SC, czy w dieslach. Nie jest to co prawda jeszcze ceramika, ale jeżeli chodzi o siłę hamowania, jest ona zbliżona. Na pewno nie jest tak odporny na zmęczenie cieplne jak ceramiczne hamulce. Jeżeli chodzi o podwozie, no to tutaj widzicie auto w trybie Max Attack, czyli ono jest maksymalnie obniżone. Zawieszenie jest aktywne, oczywiście można je nie tylko utwardzić, są trzy tryby, ale można także je obniżyć. I to jest jakieś dobre 2-3 cm w stosunku do trybu standardowego albo pośredniego, ale dodatkowo oferuje również lift, w którym możecie auto unieść, żeby łatwiej zwyczajnie było pokonać jakąś przeszkodę, jakiś podjazd czy krawężnik. No dobra, moi kochani, starczy tego gadania. Pokrótce poznaliście już najważniejsze szczegóły dotyczące auta. A teraz zapraszam Was na pokład, opowiem Wam, jak to jeździ, jak to się spisuje na co dzień, jak żyje się z Panamerą na dłuższą metę. Zapraszam.
No, jak widzicie, na pokładzie Panamery, mimo upływu lat, jest całkiem kulturalnie. Muszę powiedzieć, że moim zdaniem to auto starzeje się naprawdę godnie. Ja cały czas mam z tyłu głowy, ile ten samochód ma lat i uważam, że nawet dzisiaj to nie razi. Oczywiście są elementy, które gdzieś tam zdradzają wiek tego samochodu, no, jak kierownica, jak choćby cały system infotainment, czyli no, niezbyt wysokiej rozdzielczości wyświetlacz, ale to są drobiazgi. Tak naprawdę na co dzień, wierzcie mi lub nie, ale to nie przeszkadza. Bardzo lubię w tym samochodzie całą guzikologię. No tutaj guzików jest jak w samolocie. Zresztą każdy, kto wsiądzie do Panamery czy do Cayenne'a po raz pierwszy tej generacji, no będzie tym zdziwiony, zszokowany, może trochę rozbawiony, ale naprawdę na co dzień to się sprawdza, to zwyczajnie działa. Wiecie, gdzie który guzik odpowiada za co. To dzieje się niemal intuicyjnie. Naprawdę po dosłownie kilku dniach spędzonych za kierownicą tego auta nie musicie niczego szukać, nie musicie obsługiwać menu dotykowego, szukać gdzieś tam głęboko w opcjach, gdzie wyłączyć wydech, gdzie otworzyć spoiler, gdzie włączyć masaż, czy grzanie foteli, czy wentylację, czy cokolwiek innego. Z masażem się zagalopowałem, bo masażu tutaj nie ma, ale generalnie tych opcji jest naprawdę dużo i one są dostępne dosłownie jednym klikiem. No, szkoda, szkoda niestety, że to odchodzi, że w nowych samochodach tego nie ma, ale tak jest. Na wstępie wspomniałem, że to auto jest z nami bardzo długo, czyli w domowym garażu, w domowej flocie od ładnych kilku lat i od wielu dziesiątek tysięcy kilometrów. Tym autem na co dzień podróżuje głównie moja lepsza połowa, która no, przywiązuje wagę do trochę innych rzeczy niż ja i jednym z kluczowych aspektów jest wnętrze. Wnętrze, które jej tutaj bardzo się podoba. Zresztą no, sami widzicie na ogrywkach, to wnętrze jest w takiej stylistyce stonowanej, bardzo eleganckiej. Jest tutaj drewno połączone z aluminium, z dużą ilością skóry. Naprawdę wygląda to dobrze i powiem Wam szczerze, że o ile w 911 kompletnie nie widziałbym takiego wnętrza i takiej konfiguracji, o tyle w Panamerze podoba mi się bardzo. Bardziej zdecydowanie niż konfigi pod tytułem Alcantara, Carbon i tak dalej. No, to nie jest sportowe auto, więc mi to nie gra. Ale wracając do tematu. Auto jest z nami tak długo, dlatego że nie bardzo mieliśmy pomysł, czym je zastąpić, czym zastąpić je godnie. No, większość z tych samochodów, które są na rynku, które są dostępne, nie ma problemu. Znajdziemy szybszy, znajdziemy wygodniejszy.
Często znajdziemy auta, które będą również dobrze brzmiały, ale bardzo trudno jest połączyć te wszystkie czynniki. Najczęściej jest to albo wnętrze, które kompletnie nie wchodzi w grę, jest zbyt nowoczesne, zbyt wydziwione i tak dalej, albo design zewnętrzny nie do końca się podoba, albo marka jest nie ta, albo motor słaby, albo nie brzmi. No generalnie zawsze jest coś i naprawdę mieliśmy ogromny problem ze znalezieniem godnego następcy Panamery, aczkolwiek jest pewien pomysł i to być może się wkrótce zmieni, ale o tym na pewno dowiecie się z kolejnych filmów. Panamera jest bardzo fajnym samochodem na co dzień. Jest naprawdę wiernym kompanem w każdych warunkach. Możecie tym autem jeździć absolutnie cały rok, i zimą, i latem, i w góry, i na wakacje, i może od czasu do czasu na jakiś tor, aczkolwiek to nie jest miejsce przeznaczenia tego samochodu. Daje owszem dużo frajdy na fajnych drogach, krętych drogach. Jeżeli pojedziecie na wakacje i gdzieś tam traficie jakąś górską przełęcz, to nie będzie wstydu, będziecie mieli kupę zabawy, ale kluczem w tym aucie jest komfort i przemieszczanie się szybko na dużych dystansach w bardzo fajnych warunkach. Ja muszę Wam powiedzieć, że mi się zdarzało wielokrotnie robić trasy rzędu 600 km bez przerwy, na strzał i to naprawdę w tempie bardzo, bardzo autostradowym i wysiadałem z tego samochodu kompletnie niezmęczony, jakby nie było żadnego problemu, żeby kontynuować jazdę, jechać dalej, zrobić jeszcze 500-600 km, czyli grubo ponad 1000 dziennie. I tutaj nie ma problemu, nie ma stresu. Powiem więcej, w momencie, kiedy jeszcze w garażu była 911 Turbo, bardzo często zdarzało mi się wybierać Panamerę zamiast 911, żeby pojechać w nią w szybką trasę. Zwyczajnie 911 owszem jest fajna, jest bardzo spektakularna, ale na dłuższą metę jest męcząca, a tutaj absolutnie nie ma o tym mowy. Tu jest po prostu komfort, a jednocześnie dynamika, która jest więcej niż wystarczająca i pozwala świetnie się bawić w trasie i pokonać tą trasę szybko i wygodnie. A kiedy zwyczajnie znudzi Wam się komfortowa, kulturalna jazda, albo zdarzy się tak, że traficie na fajną drogę, na której odrobinę fantazja gdzieś tam poniesie i będziecie chcieli pojechać nieco innym tempem niż zwykle, wystarczy przełączyć auto w tryb Sport Plus, utwardzić zawieszenie i naprawdę można mieć całkiem sporo frajdy z szybkiej jazdy. Zresztą nie wiem, czy będę w stanie to jakkolwiek oddać, ale bardzo lubię tą drogę. Ona jest pusta, prawie nieuczęszczana i tu naprawdę można tą Panamerą mieć kupę fanu. Hamuje jak zła, przyspiesza jak zła, brzmi jak zła, jeździ jak zła, czyli zła. A ja lubię takie. Oczywiście macie tutaj masę opcji do tego, jak skonfigurujecie to auto. Możecie sobie niezależnie sterować trybami silnika, niezależnie od zawieszenia, utwardzić zawieszenie, mając silnik w podstawowej mapie, ewentualnie przełączyć silnik i skrzynię w mapę Sport Plus, a zawieszenie pozostawić miękkie. To już zależy tutaj Wyłącznie od użytkownika, od tego, kto jedzie. Ale jest fajne, że to Ty masz wybór, a nie auto Ci coś narzuca. Moim zdaniem Panamera jest naprawdę fajnym wyborem, fajną alternatywą, jeżeli zwyczajnie nie chcesz być jak wszyscy, nie chcesz mieć auta, no powiedzmy z wielkiej niemieckiej trójki, bo to jest główna konkurencja dla Panamery. Ona się wyróżnia, a dzisiaj w tych czasach, kiedy, no umówmy się, to auto kosztuje ułamek ceny nowego, kiedy wyjeżdżała z salonu, bo mówimy tutaj o kwotach rzędu sto kilkadziesiąt tysięcy złotych, od których startują sensowne Panamery, a mówimy tu o autach, które często nowe kosztowały w granicach 800 tysięcy i więcej, nawet do miliona, tak? Także no, to jest naprawdę ułamek tej kwoty, a auto dalej jeździ tak jak wtedy, jest dalej bardzo konkurencyjne, bardzo przyjemne w użytkowaniu i wbrew po obiegowej opinii wcale nie jest tak problematyczne, jak wszyscy mówią. Oczywiście zdarzają się jakieś awarie, mniejsze, większe, zdarzają się jakieś naprawy, ale w zasadzie samochodów, które się nie psują, nie ma. Ja bynajmniej nie znam takich aut, które są bez wad, a tutaj wcale nie jest taki diabeł straszny, jak go malują. Oczywiście z wiadomych względów hamulce będą droższe niż w normalnym samochodzie, no ale to jest czysta fizyka. Jeżeli weźmiecie auto spod znaku AMG czy M, tam też będzie drożej i eksploatacja będzie droższa niż w normalnych samochodach. Nie ma zbyt wielu zamienników, jeżeli chodzi o części, ale jakieś są. Poza tym serwis, jeżeli serwisujecie to auto u niezależnego mechanika w dobrym warsztacie, który zna się na tego typu autach, ale nie jest to ASO, będzie dużo, dużo tańszy niż autoryzowany. A jednocześnie z mojego doświadczenia mogę Wam powiedzieć, że w zupełności wystarczające i nie dzieje się nic szczególnego. Co ciekawe, zdarzyła mi się na przykład awaria bardzo drobna, która, <laughs> no, żeby nie być gołosłownym, na jednym z przewodów od powietrza pojawiło się pęknięcie, w zasadzie dziurka wielkości nakłucia szpilki, która generowała błędy, które wyrzucał samochód. I teraz wyobrażam sobie historię w ASO, które podłącza komputer, zresztą my też to zrobiliśmy, wywala błąd, wymieniamy czujnik, też to zrobiliśmy, no i potem wymienia kolejne elementy, aż znajdzie. A tutaj tak naprawdę dobry mechanik szukał powodu, dlaczego cały czas mamy te błędy, wiedząc, że mamy wszystkie pozostałe elementy sprawne, i znalazł. I mówimy tutaj o elemencie, który kosztował 200 zł i robociźnie, która kosztowała niewiele więcej. No ale on miał tą cierpliwość, a sobie jej nie miało i skasowałoby Was kolosalne pieniądze, wymieniając pewnie połowę osprzętu silnika, zanim trafiliby w punkt. Więc no, coś za coś. I wcale uważam, że nie ma sensu się bać przy takich autach niezależnych mechaników. Co ciekawe, Porsche dość ambitnie podchodzi do sprawy gwarancji, bo możecie sobie przedłużać gwarancję, to się nazywa Porsche Approved, oficjalnie chyba do 8 albo do 10 lat nawet, więc bardzo długo. Oczywiście wiąże się to z wieloma wymaganiami, auto musi przejść specjalny rozszerzony przegląd, w którym sprawdza się sto kilkanaście punktów i oczywiście o ile spełnia te kryteria i jeszcze szereg innych, bo kryteriów jest naprawdę dużo, nawet opony muszą być homologowane przez Porsche, inaczej Porsche Approved nie dostaniecie.
No, oczywiście musicie serwisować auto w autoryzowanej stacji, no i tym samym macie rodzaj ubezpieczenia, które gwarantuje Wam naprawę, wymianę części, niemal tak, jakby to była fabryczna gwarancja. No i teraz pytanie, czy warto zapłacić kilkanaście tysięcy złotych za 2 lata takiej gwarancji, czy podjąć to ryzyko i serwisować samemu? Z mojej perspektywy okazało się, że warto było jednak serwisować samemu, bo w ogólnym rozrachunku na przestrzeni tych 80 tysięcy kilometrów i kilku lat na pewno by mi się to nie zwróciło, co włożyłem w jakieś tam naprawy i tak dalej, a części eksploatacyjnych i tak nie liczymy, bo to nie wchodzi w koszt. Jeśli chodzi o same właściwości jezdne, no słuchajcie, naprawdę tutaj jest dobrze. Porsche zdecydowanie odrobiło pracę domową i to auto jest genialnie zbalansowane. Po pierwsze, mamy idealne proporcje między komfortem, a nazwijmy to sportem, bo auto nie jest przesadnie twarde i w trybie komfortowym jest bardzo przyjemne, nie tłucze, nie męczy, jest wystarczająco dobrze wyciszone, żeby zapewnić ten komfort, a jednocześnie w trybie Sport Plus bardzo mocno się zmienia i też nie jest to przesadzone. To nie jest też tak, że zawieszenie robi się betonowe i generalnie plomby wypadają z zębów. Absolutnie nie. Jest ok. Hamulce są wystarczające,
Kontrola prędkości 900 metrów.
O, trzeba uważać. Jeżeli chodzi o hamulce, to muszę powiedzieć, że one, jeżeli chodzi o skuteczność, są w zupełności wystarczające, ale na szybkiej trasie, w momencie, kiedy jedziecie z bardzo autostradowymi prędkościami, wystarczy kilka mocnych hamowań, żebyście poczuli, że mają ciężkie życie. I to mówię dosłownie, poczuli. One troszkę puchną. To nie jest tak, że nagle przestają hamować, ale po prostu, wierzcie mi na słowo, jesteście w stanie wyczuć, że mają ciężkie życie i ledwo wyrabiają. Więc ceramika w tym aucie zdecydowanie byłaby na plus. I ceramiki też moim zdaniem nie ma sensu się bać. To naprawdę są hamulce, które są, jak niektórzy mówią, dla biednych ludzi. Wbrew pozorom. Ja wiem, że wszyscy oczywiście wiedzą, znają ceny tarcz hamulcowych, które kosztują po kilkanaście tysięcy złotych za sztukę. Klocki też oczywiście są ekstremalnie drogie, ale te hamulce są niemal wieczne przy normalnej jeździe, przy normalnej eksploatacji. Jeśli nie dojdzie do jakiegoś mechanicznego uszkodzenia, to spokojnie na jednych tarczach zrobicie 200, a może 300 tysięcy kilometrów. Mało tego, te tarcze nie pylą, nie zużywają tak mocno klocków, klocki zużywają się wielokrotnie wolniej niż tradycyjne, więc paradoksalnie, kiedy mamy tutaj zestaw hamulcowy warty kilkanaście tysięcy, mówię oczywiście robiąc to w nieautoryzowanej stacji, na przestrzeni 200 tysięcy kilometrów musicie wymienić taki zestaw przynajmniej kilka razy, no to sami sobie odpowiedzcie na pytanie, co wychodzi drożej. Warto też docenić jedną rzecz, a mianowicie układ kierowniczy. Tutaj nie tylko zawieszenie świetnie robi swoją robotę, ale również układ kierowniczy, który powiedziałbym, że jest bliższy temu, czego oczekujemy od sportowych aut, niż tego, do czego przyzwyczaiły nas wygodne limuzyny. On naprawdę daje fantastyczne czucie tego, co się dzieje na drodze. Jesteście w stanie wyczuć dosłownie, po jakiej nawierzchni jedziecie, niemal koniuszkami palców wyczuwać trakcję tych przednich kół.
Więc to jest fantastyczna rzecz. No, w czasach, kiedy wszędzie powszechnie wjeżdżają układy elektryczne, elektromechaniczne wspomagania, to jest rzecz, którą warto docenić. Moi kochani, krótko podsumowując, Panamera to naprawdę fajny wóz. Wciąż ciekawe auto, bardzo atrakcyjne, dające mnóstwo frajdy z jazdy i mające spore jaja, a w tych czasach to nie jest rzecz taka powszechna. Jeżeli w ogóle rozważacie zakup auta tego kalibru, czyli tej wielkości, z dosyć dużym motorem, to zdecydowanie jest to fajna alternatywa dla BMW czy Mercedesów. Poza tym Panamera, czy Cayenne, czy Macan, generalnie to są auta, dzięki którym możecie za ułamek ceny nowego samochodu wejść do świata Porsche. 911 stety lub nie, ale nie tanieją tak chętnie i trzymają wartość zdecydowanie lepiej. No a tutaj za 20-30% wartości nowego auta możecie zasmakować magii Porsche, zobaczyć, jak to jest jeździć tymi samochodami, czy rzeczywiście warte grzechu, czy może trochę przereklamowane, ale to najlepiej ocenić samemu, więc ja serdecznie polecam. Kochani, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało i tradycyjnie, jeśli tak, koniecznie zostawcie łapę w górę i napiszcie w komentarzu, jak widzicie ten film, co chcielibyście oglądać w kolejnych, a my widzimy się za tydzień w niedzielę. Do następnego, hej!